Hello. Ostatnio miałam rozmowę z osobą, która mi powiedziała, że miała opór na to, jak funkcjonujemy my ludzie w społeczeństwie, w relacjach z ludźmi w tym świecie, w jakich żyjemy schematach i jak trudno nam jest wyjść z tego, jak to się kształtuje w dzieciństwie i potem rzutuje na nas. I sobie pomyślałam, że rzeczywiście tak jest, ale ja bardziej miałam opór na to, że ludzie, dowiadując się o tym, jak to wszystko funkcjonuje i że jednak mają możliwości, żeby z tego wyjść, to jednak mają na to opór i nie robią tego. Mówią, że się nie da. Bo my rzeczywiście funkcjonujemy w programach, w schematach, które się zapisały w dzieciństwie. I żeby dokładnie się przyjrzeć temu problemowi, to trzeba sobie uprzytomnić, jakie programy mamy wgrane, jakie przekonania, jak wyglądał nasz dom rodzinny, co z niego wynieśliśmy, co chcielibyśmy w życiu zbudować i czy my w ogóle wiemy, co chcemy zbudować i czy wiemy, jak to zrobić i czy w ogóle doświadczyliśmy w naszym życiu jakiejś takiej normy, która by nas zadowalała. Bo często tak nie jest. Często oczekujemy jakiegoś życia wspaniałego, ale tak naprawdę to nie znamy. Nie wiemy, czego chcemy. Nie znamy takiego życia. I są pewne komunikaty, które się powtarzają w różnych domach i które nam zaprogramowały życie tak po prostu. A my sobie nie zdajemy z tego sprawy. I to są takie komunikaty, które są często sprzeczne ze sobą, czyli powodują takie trudne, nie do rozwiązania sytuacje. Na przykład: kocham cię, odejdź. Coś takiego, kiedy mieliśmy na przykład rodzica alkoholika i alkoholik był czujący, kochający, ale zarazem też wrogi i odpychający. I chociaż drugi rodzic zapewniał, że kocha, to no nie zawsze to było odczuwalne, bo był zmartwiony, zdenerwowany na przykład, albo w ogóle nie miał czasu. I wtedy wykształca się, znaczy wykształca, to się zapisuje w podświadomości i my w dorosłym życiu budujemy takie relacje, że po prostu przyciągamy osoby, które jednego dnia są dla nas, a drugiego dnia nie są. Przyciągamy osoby, które nas bardzo interesują i mówią, że zadzwonią, ale nie dzwonią. Słabo nas interesują takie osoby, które są stabilne, pewne, konsekwentne, po których możemy się spodziewać czegoś. To jest dla nas To nas nudzi wtedy, bo to nie przypomina nam wzorca z domu. To jest dla nas obce i wręcz zagrażające, bo my z domu znamy coś innego, znamy niepewność. I to mamy zakodowane i według tego działamy. Kolejną takim hasłem jest: niczego nie potrafisz zrobić dobrze, jesteś mi potrzebny. To jest taki komunikat, który my mamy taki odbiór. I będąc dzieckiem, nigdy nie mogliśmy sprostać wymaganiom rodzica. Choćby nie wiem jak żeśmy się starali, to zawsze słyszeliśmy krytykę. I wtedy w dorosłym życiu po prostu lgniemy do takich osób, które są jednocześnie skrajnie od nas zależne i nas krytykujące, atakujące i wielokrotnie nas upokarzają, a my ciągle jakby jesteśmy w tej relacji. I mamy wrażenie, że jeśli będziemy wystarczająco dobrzy, to będzie okej. I kolejną taką rzeczą niebezpieczną dla nas, kiedy doświadczamy czegoś takiego, że wiemy, że rodzic nas krzywdził i to jest prawda, że okropne rzeczy nam zrobił i to nam ktoś mówi, na przykład ktoś dorosły, ktoś z rodziców, mówi nam coś takiego, że musisz zrozumieć, że ojciec był pijany, nie spodziewaj się niczego po pijaku, to jest chory człowiek. Więc tutaj buduje się w nas takie przekonanie, że nasza podświadomość koduje coś takiego, że jeśli zdołam usprawiedliwić czyjeś niewybaczalne zachowanie, to uwierzę, że to jest wybaczalne. Czyli jeśli ktoś mnie krzywdzi, bije, poniża, upokarza, to usprawiedliwiam sobie to tym, że jest po prostu pijany. I wtedy w dorosłym życiu budujemy takie związki, gdzie usprawiedliwiamy partnera. Na przykład kobieta mówi, a on jest uzależniony od alkoholu, a on jest zmęczony, on po prostu jest mężczyzną i oni tak mają. Czyli znosimy to wszystko, jakby jesteśmy najbardziej wyrozumiałą osobą na świecie w tym związku. Jeżeli to jest związek. To też jest w relacjach z ludźmi. Niekoniecznie to musi być związek. Więc kiedy partner nas źle traktuje w związku, to my analizujemy tą sytuację i nie pozwalamy sobie na odczuwanie złości. Nie znamy tego. Jakby rozumiemy i akceptujemy to zachowanie. Bo nauczyliśmy się tego w dzieciństwie i nauczyliśmy się wypierać tą złość, ten ból, bo w dzieciństwie to nie mieliśmy wyjścia. Wierzyliśmy, że po prostu rodzic, gdyby był trzeźwy, gdyby był zdrowy, gdyby był inny, tak by nie postąpił. Gdyby coś. Takie usprawiedliwianie.
I też nam się w dorosłym życiu wydaje, że jesteśmy za to odpowiedzialni, mamy jakieś tam też poczucie winy, mamy wrażenie, że mamy nad tym kontrolę i że możemy to naprawić. I taka rezygnacja z tego poczucia takiej winy i z tego, że mamy nad tym kontrolę, to jest katastrofa dla nas. To jest dla nas katastrofa, więc do tego nie dopuszczamy. Po prostu wychowano nas na takie popychadło. I my po prostu wiążemy się, wchodzimy w taki związek, że jesteśmy dawcą, bo normalnie związek polega na jakiejś tam wymianie. Dawca, biorca, a tutaj my tego nie mamy. Kolejnym takim hasłem jest coś takiego. Następnym razem to dla ciebie zrobię, obiecuję. I tu ukryta wiadomość brzmi: nie licz na to. Uczymy się niczego nie pragnąć, żeby nie doznać zawodu. I narzekamy, że coś musimy z tym zrobić, ale to jest prawie niemożliwe. Po prostu oczekujemy, że to się samo jakoś naprawi, to się nie naprawi. Słyszymy też coś takiego: nie martw się, wszystko jest w porządku. Jakim cudem mam sobie z tym poradzić? Czyli to są takie dwa sprzeczne komunikaty, które się splatają i one znaczą: nie kłopocz się, wszystko będzie dobrze, ale ukryty sens jest taki, że nie jest dobrze. I wtedy wyrastamy na takiego nadczłowieka, który po prostu wszystko naprawia, wszystko zrobimy, to jakoś damy radę, jakoś dajesz radę, po prostu ty dajesz radę. Cały czas musisz dawać radę. Tak, taki jest zapis. I w kółko się odtwarza. Co to w ogóle znaczy mieć zdrowe relacje? To są takie relacje, w których możemy być sobą, w których możemy się rozwijać, nikt nam niczego nie blokuje i możemy się też zmieniać. Czyli to nie jest tak, że jak już jesteśmy tacy, to już tacy musimy być i tak będzie. Bo możemy się zmieniać. Uczyć się siebie i dopasowywać się i to jest wszystko okej i nikt nam tego nie blokuje, nikt nas tutaj nie oskarża, ale my tego też nie robimy. Powinniśmy się przyjrzeć tym mitom, przyjąć je do wiadomości i odrzucić je. Zastąpić je tym, co jest naprawdę, czyli prawdą. To może nie być łatwe, bo długo z tym żyliśmy. I one tak nie znikną z dnia na dzień. Na początek trzeba sobie uświadomić, co jest mitem, a co jest prawdą. Bo na przykład, jeśli zwiążę się z tobą, to utracę siebie. I kobiety mówią coś takiego na sesjach, że związek kojarzy im się z więzieniem jakimś, albo że on przyjdzie, najdzie jej na mieszkanie i w ogóle na konto, nie wiadomo na co. To jest oczywiście przekonanie. I tu prawdą jest, że w rzeczywistości zdrowy związek dowartościowuje, a nie tłumi osobowość i nie niszczy mojego życia. Nie jest więzieniem.
Bycie wrażliwym ma zawsze złe skutki. To jest kolejny mit. Oczywiście, że osoby wrażliwe pociągają za sobą dobro i zło, to znaczy jak otwieramy serce, to się możemy spodziewać dobra i zła. I możemy się spodziewać bólu, mamy serce otwarte. Ale jak zamkniemy je, to się też zamkniemy na dobro, na szczęście. Więc jakiś element ryzyka tu jest, ale to jest życie. I to, jaka relacja była nasza z rodzicami, to będzie stanowiło o tym, jak my sobie społecznie w relacjach będziemy radzić. I to o tym zaważy. W wieku nastoletnim my przechodzimy już z tych rodziców, odchodzimy, już nie jesteśmy tak blisko z rodzicami, bo wtedy zbliżamy się już do rówieśników. I wtedy już to jest, jakby idziemy z tym fundamentem, który wypracował się w dzieciństwie. Więc ważne jest to, jeśli mamy dzieci, żeby to zrozumieć. Bo najnowsze badania, jakie były teraz robione na młodzieży, pokazały coś niedobrego. Pokazały to, że dzieci nie czują się bezpieczne, nie czują się kochane, czują się, że się od nich bardzo dużo wymaga, mają depresję. Co trzeci uczeń nie ma chęci do życia, czuje się samotny. 40% przyznało, że w ich towarzystwie ktoś mówił o samobójstwie. Nie ufają innych, odchudzają się, ćwiczą ponad miarę. Wyniki badań są zatrważające, ale pokazują to, że młodzież jest właściwie niezrozumiana. Ja widzę też, że są komentarze i są pytania o dzieci, o młodzież, że są problemy z dziećmi. To jest to problem złożony, rodzinny, nie dziecka. Tak jak ktoś mi napisał, że jest problem z dzieckiem. To nie jest tak do końca, dlatego że dziecko funkcjonuje w rodzinie i tutaj czy depresja, czy problemy w relacjach, one są jakby gdzieś w środowisku coś nie działa. I trzeba się przyjrzeć całemu systemowi. Trzeba się przyjrzeć sobie. Dlatego rozwój osobisty jest kluczowy do tego, żeby zrozumieć, jak funkcjonujemy w rodzinie. I najlepiej zacząć od siebie, ale nie od wyrzutów sumienia, bo to jakby nic to nie daje. Takie zamartwianie się dodatkowe, tylko trzeba wyciągać wnioski z tego i naprawiać relacje. Wszystkiego dobrego, Beata Prysok, Emocjonalne przyczyny chorób.